Zdecydowałem się odwiedzić strzelnicę w Ślęży. Jeszcze nigdy tu nie byłem. Mieliśmy pole po drugiej stronie tego muru oporowego, kulochwytu. I tam pociski gwizdały czasem nad głowami. Chciałem zobaczyć, jak to wygląda. Pójdę sobie do końca, aż do kulochwytu. Zdaje się widać masyw Ślęży z tyłu. Pięknie zielono. Cisza, spokój. Tak, jakby zrobić dwudziestopięciometrowe zadaszenie, takie, taką obudowę dwudziestopięciometrową, to ten hałas na pewno już by nie docierał do, do domów. Kurczę, no fantastyczne miejsce. Pierwszy strzał zrobił z hełmem wzór sześćdziesiąt siedem, coś takiego. Pocisk przeszedł przez czoło hełmu, przeszedł przez kołek, na którym no taki cztery centymetry, no trzy centymetrowy kołek, na którym był <laughs> powieszony hełm i wgniótł tylną ściankę. Zaraz zrobię powtórkę. Pocisk pięć siedem pięć konika, tfu, nie konika, <laughs> Minié, e, siedemdziesiąt dwa gramy prochu, bez żadnej przybitki. <clears throat> No i hełm wzór sześćdziesiąt siedem ustawiony bokiem.
To, to był strzał z dwudziestu pięciu metrów. E, zatrzymało się na ostatniej płycie. Zatrzymał się pocisk. Ale jest pęknięty na krzyż. Zaraz będę robił z płytami luźnymi doświadczenie. A jeszcze tutaj drugi strzał oddam, a później wezmę te kolejne płyty. Może gdyby nie było amortyzacji, gdyby to nie wisiało, tylko stało, może efekt byłby jeszcze mocniejszy. A zaraz zobaczę, poprawię z drugiej lufy i, i zaraz będę w swoją drabinkę pakował płyty. No teraz cel był sztywniejszy, bo był postawiony, a nie wiszący na kołku, więc trafiłem tutaj. No tu jest... <laughs> No wiadomo, że to już trochę było osłabione, ale no zaraz <laughs> to ma dziesięć centymetrów. No zaraz będę testował drabinkę. Tutaj było siedem desek. Ta była pierwsza. No tutaj już trudno mi powiedzieć. Sześć zostało gładko przebitych, a na siódmej nie ma nawet śladu, więc domyślam się, że no może spadła po uderzeniu, zanim, bo to była ostatnia, zanim pocisk zdążył do niej dojść, albo, albo rzeczywiście no nie ma śladu żadnego. No co by było dziwne, biorąc pod uwagę to, że wszystkie są w takim stanie pozostałe. <clears throat> Ta jest chyba ostatnia. No może, no zobaczymy. Spróbuję jeszcze raz, to będzie wiadomo. Albo nie będzie wiadomo, co się dzieje.
No, ostatni strzał oddałem w wierzchołek hełmu. No nie wiem, czy to stąd. No tak, wyrwało coś takiego. E, udało mi się znaleźć dwa całe pociski zdeformowane. Zupełnie takie, o, tak to wygląda. I mały kawałek jeszcze jednego pocisku. A może to nie jest, nie, może to jest, nie, to jest kawałek patelni. <laughs> No to dobra, dwa, dwa pociski odnalazłem. No tutaj jak w wierzchołek hełmu strzeliłem, to fasunek odrzuciło jakieś trzy metry. A tak się zagięło w drugą stronę. No i tak to, tak to właśnie wygląda. I czegoś, czegoś takiego szukałem. Właśnie coś takiego. Precyzja, połączenie precyzji i mocy. Bardzo, bardzo jestem zadowolony. Przesuń się, nie? Dobrze, super. Dobrze, mam chyba wszystko, co chciałem pokazać. O! Tak naprawdę urodziny miałem wczoraj, nie dzisiaj. E, tytułem nawiązałem do sztuki Tadeusza Kantora, która mi się podobała. Bo ja nigdy nie użyłbym zwrotu dziś. Ja zawsze mówię dzisiaj. Więc dzisiaj nie ma moich urodzin. Urodziny miałem wczoraj. Yy, mam nadzieję, że nie. <laughs> To znaczy nie, chciałbym, żeby, żeby zaczęło padać. Cieszyłbym się. Jest bardzo sucho. Wczoraj troszeczkę, troszeczkę pokapało. Dzięki temu zresztą miałem czyste sumienie i nie wybrałem się na strzelanie. Yy, a dużo czasu poświęciłem na przygotowanie tego wszystkiego. I, i dopiero dzisiaj się wybrałem, ale dzięki temu, że wszystko miałem przygotowane, no to już nie marudziłem, po prostu zapakowałem się, kurczę, wszystko załadowałem na rower, te, te, te cele takie ciężkie i tak dalej, rozsypywało mi się to po drodze strasznie, strasznie jakoś to niefajnie było, ale dojechałem na miejsce.
No a teraz mogę opowiedzieć tak, póki pamiętam. Zawartość tej prochownicy, a nasypałem do pełna, wystarczyła mi na osiemnaście strzałów. Strzelałem sobie na sto metrów do tarczy, ale niestety oddałem tylko sześć strzałów i będę musiał podnieść muszkę lewej lufy troszeczkę. Co tam dalej? <clears throat> No z efektów tutaj tego wszystkiego jestem zadowolony. I zaraz powiem, dlaczego przytargałem też Fauda Huntera. Przede wszystkim tak, póki pamiętam. Strzelałem wyłącznie miękkimi pociskami minie, to znaczy miękkimi w tym sensie, że z czystego ołowiu. Tam sfotografowałem przedwczoraj czy, czy wczoraj do, do, na potrzeby filmu e, pociski zmodyfikowane z kulkami łożyskowymi, ale, ale nie użyłem ich. Nie były potrzebne. Do broni tej e, dokupiłem bączki, bo były tylko te, te zaczepy, ale bez bączków. Bardzo fajne, pasują takie kurcze. Wydają mi się troszeczkę za szerokie, ale są spoko. Jeszcze tylko, tylko pas nośny. Muszę znaleźć jakiś fajny i widziałem taki e, z miejscem na dwa naboje. No to ja może zrobiłbym coś takiego, że właśnie jakieś fiolki z prochem plus pocisk, coś w rodzaju patronów. Ja jeszcze nie zdecydowałem, ale to nie jest głupi pomysł, żeby coś takiego przygotować sobie. I co tu jeszcze? Aha, i tu jest stopka metalowa, to znaczy jest takie okucie metalowe i chciałbym na to założyć trzewik skórzany, wiązany, dlatego że mi się bardzo podoba. Ale wolałbym to zobaczyć, dlatego że nie wiem, czy jak zamówię, to będzie mi pasował na to. Niby tam wymiary są podane w tego rodzaju e, rzeczach, ale nie wiem, czy to są wymiary zewnętrzne, czy pasuje do takiej, czy śmakiej kolby. Jakoś to nie jest dostatecznie dobrze opisane, więc no, będę musiał jeszcze tak ostrożnie tego poszukać. Broń jest bardzo składna. Bardzo fajnie mi się z nią pracowało. No, rewelacyjne, jest po prostu cude, cudeńko. Stosowałem na ważki siedemdziesiąt dwa grainy, bo taki ryjek do prochownicy kupiłem. Miałem jeszcze sto grainowy, ale nie zabrałem go w ogóle.
W rzeczywistości sypało się ciut mniej, myślę, że z siedemdziesiąt grainów, dlatego że jak się to przytrzymuje paluchem, no to jednak jakiś dołek się robi i, i tam może tych dwóch ziaren brakować. Także y, wystarczyło prochu na osiemnaście strzałów pełniusieńkich i tam jakaś, jakieś paproszki zostały, to nawet nie wiem, czy by, czy by było na nabicie y, Derringera, y, Liegi, Liegi, nie wiem, trudno mi powiedzieć. W każdym razie wystrzelałem do zera. Szkoda, że tak mało, mogłem troszeczkę więcej prochu zabrać, to bym się wstrzelał w tarczę, bo zabrałem ze sobą śrubokręt, żeby to podregulować. No ale było jak było. Zobaczyłem, że wszystko działa bardzo fajnie. Mimo ciężkiego pocisku nie czuję się jakiegoś silnego uderzenia w ramię, żadnego kopnięcia takiego potężnego. A zwykły wstrząs. To wynika z tego, że no, pociski, które, które odlałem, ważą, nie pamiętam dokładnie, ale chyba trzydzieści albo trzydzieści jeden gramów każdy. Więc i to, to jest taka waga powtarzalna, mniej więcej. Gdybym użył większej ilości prochu, trudno mi powiedzieć. Nie czułem takiej potrzeby. No, przy tych siedemdziesięciu grainach zrobił to, co zrobił. Ja kiedyś byłem zawiedziony właśnie efektem postrzału tego hełmu przy użyciu Hołda Huntera. Tak zrobił mi takiego zonka. <laughs> Nie pamiętam już, z której lufy strzeliłem, czy, czy slagiem z gauge dwadzieścia, czy, czy z lufy w kalibrze pięćdziesiąt. Tego już nie pamiętam. Ale wtedy powstało tylko wgniecenie w hełmie. No, to zdecydowanie było mocne. Wyrywało kawałki kęsy blachy. Bardzo mi się to podoba, taki kęs, wax. No to jest chyba z góry. Tak, no. Totalna masakra. Poza względami estetycznymi walory użytkowe rewelacyjne. Także jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolony z tego wypadu. No czeka mnie jeszcze mycie. Aha, miałem powiedzieć, dlaczego akurat ten kaliber, dlaczego akurat takie przyrządy celownicze. Wolę muszkę, nie jestem przekonany, przekonany do diopterów. Wolę muszki, i znaczy muszkę, no, diopter też skorzysta z muszki, ale wolę muszkę ze szczerbinkami.
I no tutaj dla każdej lufy jest osobna szczerbina, więc można i jest ustawiana, jest regulowana, więc bardzo precyzyjnie można ustawić sobie na, na jakiś tam konkretny dystans broń. Ja myślę, że nie będę nawet używał ten, tej stugrainowej. Może z ciekawości kiedyś do czegoś tam użyję stugrainowego ryjka prochownicy, ale te siedemdziesiąt wystarczy zupełnie. Zalecają chyba siedemdziesiąt pięć, ja używałem siedemdziesiąt dwa, no bo nie było siedemdziesięciopięciograinowego ryjka. Robi niesamowite wrażenie przy strzelaniu. No to jeżeli ktoś miałby kaprys i chciałby sobie przerobić e, <laughs> e, Hołda Huntera na coś takiego, jest taka możliwość, pasuje. No, trzeba by tylko tam delikatnie dremelem podpiłować spód klina, żeby luźniej wchodził. A tutaj, proszę bardzo, coś takiego pod płaszczyk. <laughs> No i cóż, no to, to taka ciekawostka. Ja oczywiście nie będę tego robił. No i teraz czeka mnie najmniej przyjemna część imprezy, czyli czyszczenie tego. Ale mam jeszcze do wyczyszczenia rewolwer, więc to tak hurtem zrobię. Znaczy, ten jest czysty, ten jest brudasem. I wanienkę już przygotowałem. Zaraz się za to zabiorę. Czyszczenie, konserwacja i lulu. Mam już za sobą nieprzyjemną <laughs> czynność, czyli czyszczenie broni. I przypomniało mi się, że chciałem jeszcze powiedzieć o tym, od czego to się wszystko zaczęło. No jakieś, nie wiem, z dziesięć lat temu zobaczyłem, ja w ogóle jestem zwolennikiem, czy miłośnikiem krótkiej broni. No oczywiście doceniam wartość broni długiej, ale, ale lubię krótką, wolę pistolety i rewolwery. Ale jakieś, nie wiem, z dziesięć lat temu, może trochę mniej, zobaczyłem taki karabinek Eleanor firmy Great Gun. To jest konstrukcyjnie w zasadzie to samo, co mm, te Derringery dwulufowe, tylko że ma kolbę karabinową i dłuższe lufy.
No i tak coś za mną chodziło to, no ale w tej chwili to kosztuje, <laughs> pomijając fakt, że no jest już niedostępny, dlatego że przenieśli to do kategorii C jeden, więc jest na rejestrację, no, czyli w praktyce mogą mieć ten karabinek tylko mieszkańcy Czech. Nie wiem, jak jest ze Słowakami, ale no, Czesi z pewnością. Ech, więc szczęśliwie to się odsunęło. Ale on w zasadzie, ten karabinek Eleanor, nie bardzo się nadaje do strzelania na długie dystanse. Teoretycznie tak, ale stałe przyrządy celownicze moim zdaniem go dyskwalifikują. A kosztuje, ja nie pamiętam, ale kiedy ostatnio sprawdzałem, tam chyba w zeszłym roku, to już kosztował w przeliczeniu na złotówki jakieś cztery tysiące dwieście albo trzysta złotych, więc bardzo dużo. A konstrukcyjny, no pff, trudno powiedzieć, gorszy, lepszy, no ale zdecydowanie wolę Kodiaka. Zdecydowanie. Chociażby z uwagi na to, no jest bardzo dobrze skonstruowany, ale to, że ma regulowane przyrządy celownicze, no i kaliber, kurczę, pięćdziesiąt osiem, to jest no, czterdziestkę piątkę bije na łeb, to, to nie ma co w ogóle <laughs> dyskutować na ten temat. Ah! Pucowałem, pucowałem, w tak zwanym międzyczasie spadło trochę deszczu, nie za dużo, ale lepszy ryc niż nic, więc jestem zadowolony. Cieszę się bardzo, że mam z głowy mycie, bo nienawidzę tego robić. No i w ogóle dzień minął fajnie, to jeszcze, jeszcze nie minął całkiem, ale to, co przeszło, było przyjemne, więc niestety w ubiegłą niedzielę odszedł mój pies, który był ze mną dziewiętnaście lat, dwa miesiące i, i siedem dni. Pamiętam, jak przywiozłem, właściwie to ją, bo to była suczka, przywiozłem ją za pazuchą z Wrocławia. Jechałem rowerem i te czterdzieści kilometrów <clears throat> tak ze mną podróżowała. No więc była ze mną ponad dziewiętnaście lat. No i odeszła. Już się z tym pogodziłem. Już minął prawie tydzień. Ale no jeszcze tak przez parę dni, jak przechodziłem koło jej legowiska, to miałem taki odruch, żeby się schylić i pogłaskać.
Właśnie z psami jest ten problem, że żyją zdecydowanie za krótko. Gdyby żyły tyle co ludzie, to można by dziecku kupić psa i dorastałby razem z nim, a tak to niestety dupa blada. No cóż, ale z Kodiaka się cieszę. Zwłaszcza po czyszczeniu. Przed czyszczeniem nie cieszyłem się tak bardzo. Teraz moja radość jest pełna. No, nawet sobie pozwoliłem na wypicie piwa. I chyba jutro sobie też pozwolę. Jeżeli będzie odpowiednia pogoda, to rozpalę sobie ognisko i kiełbaska, piwko. A tak, żeby fajnie tydzień zakończyć. Prawda, Niuniu? Tak. Ojoj. Też dostaniesz kiełbaskę. Dobrze.